Klarowała, bo tak to była taka zielona mocno.
No to tak jak...
O kurde. Patrz ta, jesteśmy u Michaela na rejonie, przywitaj się.
Witam serdecznie.
Patrz ta, Andrzej. A jaka prestiżowa koszuleczka. O, patrz to.
Gdzieś mi triplex zaginął.
No ja też jak wilgotno.
<laughs> Pewnie kaczorek zafinął.
A ci Piromax prezentuje się.
O.
No, miałem triplexa, ale...
Schudło ci się. Andrzej.
Właśnie nie, właśnie mi się zgrubił kilogram na tym.
Kurde. Mańka powiedziała, że zakaszamy wąsatej basen na Lexusa. Wąsata do ciebie tu dojechać, to ja pierdzielę. Gorzej niż w trzeci świat.
Zwinęli ich asfalt.
S8. Tak?
O, kaczorek, zobacz co tam jeździ, zobacz, coś dla ciebie. Nawet krówka jest. Kaczorowi jedynie co dałbym prowadzić.
A to jest byczek chyba.
Nie, krówka, jedna.
Wiadomo jakie ma cyce. Jedyna rzecz, którą dałbym kaczorowi poprowadzić,
Ja tam widzę rogi
Tak.
a ja widzę wielkie cyce
zajebiste ma.
Ale to krowy też mają rogi.
do ziemi.
Tak?
Tak.
No, ty, kaczorowi dałbym, niech krowę prowadzi, a nie ciągnika, bo kuś ty, ale tu też ma Ursusa, zobacz kaczor.
Myślałem, że tylko byki mają rogi. O.
Ursus z tym, no.
I to chyba 30 nawet.
A, zdecydowanie.
Człowieku, ty, zobacz, idę tutaj na łajdactwo, potem będą rybki, pójdziemy na rybki.
Tak, 10.
O, tutaj jest jakieś dziwne pomidory, to jakieś, jak bawole serce wygląda.
Paprykowe.
O, patrz, zabezpieczenie.
Jest i tak zerwane wczoraj trochę tu.
Dobra, dobra, tutaj.
Arbuzy są.
Gdzie?
W rogu tam jest arbuz.
Malutki arbuzik jest, ty, a co to za...
Co?
To za zielony ten?
To są bakterie, żeby lepiej działało.
Andrzej, pusty masz bagażnik? Ładuj arbuzy.
Ta.
Jeden jest.
Małe, nie ma. Szukam koktajlowych, nie ma. Dobra, idę dalej.
Nie, koktajlowych tak nie. Potem będziemy jak coś.
Nie ma tak, życie na wsi. O! Ty, wąsata, a nie myślała, żeby taką kurę złapać i jej dyma przyczepić?
Nie, głaskam jedną czarną.
Tak?
No.
Da się pogłaskać?
Ale to rzadko. Tata je kąpie, bo się kwoczą.
Kiedy my byliśmy?
Znowu.
Ta.
No.
2 lata temu?
Nie, więcej.
Więcej?
Z 3 będzie.
To dzieciaki były z nami.
To może
O.
To nie miałaś kurek.
Nie.
Nie, dzieci nie było chyba.
Nie było dzieci.
Nie było dzieci?
Nie, 2 lata temu się wydaje.
No ja ryby wtedy łapałem.
No.
Patrzcie, kołczan prawilności. A jak?
Śmieje się i powiedział, że wyglądam jak menel.
Nie menel, tylko kołczan prawilności, no.
A mi a po co
Jeszcze powinnaś czapkę w pierdolkę mieć i taki kapelutek.
O, elegancko. O, idzie kolega.
O, no, sam masz.
A po co mam brać torbę, jak
Co tu masz jeszcze ciekawego, wąsi?
Chodź, otworzysz, to będą usłyszeć, jak się kwoczą.
dokumenty i najwygodniej.
Kwoczą?
Czyli jajka chce mi się odrywać. To jest.
Ty.
Ty, dobre, nie musisz wchodzić do
I weź ją wygoń.
Cicho, cicho.
środka.
Ty, jak ona miauczy.
I ona nie może.
Nie, nie bij jej kijem! Nie nabijaj jej kijem! Ją to boli.
Ale
Czekaj, weź otwórz.
masz jajka, żeby nie uciekły, uważaj.
Nie uciekną ci. Ty, jakie jajeczka, zobacz. I takie, i zielone,
Dziobnąć może.
A czemu one są kolorowe?
i tak.
No bo różne rasy kur. To jest plastikowe akurat.
To plastikowe jest?
<laughs> To jest podkładka, tak.
Aha.
Wierzysz, że to jest plastik? Weź to w rękę.
Nie.
Znaczy plastik czy jakaś takie tworzywo.
Zajrzyj jej, czy jajko zniosła.
No, ona nie chce wyjść.
Weź to.
Uważaj.
Ty, faktycznie plastik. <laughs> Ty no, Majka, kążko,
I co, i dobre są takie jajka?
Eleganckie. No,
tak, tak. Powiedz coś do kamery. Tak, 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 tak. Ty jak się nasuszyła.
Miałczyk.
Miałczy.
no bo chce...
A ta?
Ta się boi.
O, zobacz jakie ma.
O, ta ma ciemne, czarne.
O ty.
A ta nie chce wyjść.
A tutaj wychodzą jajka, jakby kto nie wiedział, jak powstają jajka.
Ta nie chce wyjść, bo chce wysiadywać jajka, a koguta nie ma.
Tak.
Co nie?
Czyli nie będą zapomniane.
No nie.
Nie.
I to bez sensu.
Siemy ją!
No gdzie no? Przecież to kura
Gdzie rękami?
No to kura jest no.
jest, a nie.
No to...
Czekaj, Andrzej ją łapie, no.
No dawaj ją. Chodź.
No zobacz, o.
No nie strasz mnie.
Delikatnie trzeba. O, widzisz?
O, widziałeś?
O, Andrzej, profesjonalnie.
O.
Dawaj patelnię.
No. O. A nie tam łopatą do śniegu, o.
No, elegancko.
No.
Czekaj.
Chciałam ją podnieść na łopacie.
Jo, a bo się chciała ją kijem walić.
Ale wyszło.
<laughs> Bo Andrzej wyciągnął, Andrzej jest bohater.
Ja się bałam, że będzie dziobła.
Zobacz, Mańka, i to jest kwietnik, zobacz, zobacz. O, zobacz, i u nas też tak powinno wyglądać, widzisz? Zobacz, kwietniczek.
Ale jakie ładne.
No nie, to nie za bardzo wie, co...
Nie ma na haczyku.
No tak, ja dam ci, żebyś przytrzymała, więc zaraz ci dam kamerę. Haczyk to tam idzie, o, wąsata, o. Andrzej ma czapkę Kevin Jeans, zobaczcie, Kevin Jeans. <laughs> O, ładna. Kiedyś tutaj, pamiętacie, łapaliśmy rybki.
Przydał się nóż.
A co, znów coś poszło?
Tam jest w środku.
By się urwało haczyk.
A, no.
Dobra, dobra, sobie poradzę.
Ych.
Na dole. Niech leży na razie.
No to trzeba tylko podważyć czymś. O.
Tylko uwaga na ten jeden sznurek, bo tata nagle bociany jakby <laughs> robi zasieki.
Na bociany?
No żeby nie przylatywały ryb, nie wyżerały czy czego tam.
O, zaraz sprawdzimy, czy dobra kukurydzka. No, otwórz.
Najtańsza z Biedronki.
Najlepsza.
Siedzą.
Dobra.
Tylko jak kukurydza.
No.
Podnieś tę wędkę. Da tutaj do mnie z tym. Patrz, taki haczyk jak na normalnie jakiegoś tego.
No, no.
Stary na agroturystyce.
Ta, rybki łapie. To chyba muszę grunt zmienić, ale nieźle.
No właśnie, ja muszę...
No, <laughs> Andrzej zaraz tam.
Andrzej mnie tu łowi na...
Mania zaraz się złapie.
O Jezus!
Nie bój się, Mania.
A się bujam. Andrzej mnie łowi na haczyk.
Zaraz to złowię, Mania.
Kelvin Jeans.
Kurwa mać.
A tam bociany daleko.
No choroszy.
Stara, patrz, kameruj! Kurwa, kameruj! Stara!
Weź se zmień ten stoper.
Patrz! Dawaj podbierak, wąsata, dawaj podbierak!
Pewnie jakiś krzak.
Dawaj, dawaj, dawaj! Tu duża ryba jest, dawaj szybko!
Spokojnie!
Szybko, bo się zerwie! Dawaj szybko, bo się męczy!
Ale...
Dawaj tu, dawaj! Stara, kameruj! Super! Ale skurwysyn wielki, dawaj, łap go! Zobacz!
Karp! Ale to na trawę chodź, weźmiemy.
Wow!
Ale bydlak, czekaj.
Pokaż.
Na trawę tam idziemy.
Dawaj go tu do kamery.
Czekaj, na trawę, żeby nie...
Czekaj, trochę dziółkę podpuszczę, o. Zobacz, jaki karpio!
Idziemy tam, na trawę.
Ty.
Co, jakiś myśliwy.
Chyba pierwsza ryba taka duża na życiu.
Tak?
No.
Co to jest?
No jak? Dobra, teraz się uwolni, trzymaj ten.
Tam jak coś są szczypce też. A nie, ładnie się zapiął.
Ładnie się złapało. Już spokój. Ty, a to zwykły, nie królewski, już spokój.
Tak. A ten z łuskami.
Ty kurde.
On ma twardą szczękę, to niekiedy tak.
No będzie machony.
Tam są...
Męczysz ryby.
Nie no, już idzie. O kurde.
A jak coś tam są szczypce.
Już. O, Karpik, tak, tak. No taki ładny bydlak. No, leć.
Wypuszczona. Dokumentowane. Żeby nie było.
Łapy muszę umyć, dobra. Nie ma. <laughs> Andrzej, ty! To jakaś topyga, ty, mordo!
No mówię ci.
Andrzej, wariacie, ty!
Czekaj, Andrzej.
Dawaj siatkę!
Na klatkę.
Andrzej, w dżinsa łapie, ty!
Amur.
Zobacz, ty! Ale świniak wielki.
Oho.
O, Andrzej, dzisiaj masz kolację.
To tam pójdziemy. Na tamten brzeg pójdziemy, będzie prościej.
No, chociaż... <laughs>
Ale wielki.
No amury są takiej wielkości.
To, a Mańka poszła krowy kamerować. No, idę tam ten.
To są, wezmę te szczypce, bo chyba...
No.
Rzeczą.
Ale wielkolud.
Gdzie ty? Zaraz pierdoli. Leż.
Właśnie, trzymaj, bo wyskoczy.
Łajzo, leż.
<laughs> O.
Masz.
Masz, masz!
A! Ale odpiął się?
Nie wiem.
Nie ma.
<laughs> Dobra.
Nie rzucaj nim.
Delikatnie go wsadź. Żabka! Mańka, poszłaś.
Latarkę do pyszczka.
Pokaż.
Żabkę do pyszczka. Dobra, jaka rybka. O.
Poszedł.
Dobra, Wąsik, to twoja ryba tu jeszcze daje dyla.
No, trzeba ją wyjąć.
Większego.
Nie, Japończyk. O.
Maluszek.
Japończyk. No dobra. No coś może wyłączyć, no. Nie zabieram jej do domu.
Andrzej?
Ja nic.
Andrzej nic nie ma.
Kurwa, tylko.
No.
Stary łowi na leżącego.
Jest! Zobacz, na pusty haczyk!
A co tam masz duże?
Chyba schowała się gdzieś.
Albo się weszła w dziurę tam.
No chyba weszła w dziurę.
Czekaj, no to musisz jakoś w tą stronę bardziej. Przejdź tutaj naokoło.
O pierdzielona. Zobacz.
A może się zahaczył haczyk o drewno, nie?
No sam by tam wpłynął? Dobra, wyłącz stara.
Pod
Coś tam się ciągnie.
Wąsatą kamerą, jak ona walczy z nią, ty! Mańka!
Co?
Wąsatą kamerą, jak ona miny robi, a nie tam.
No nie.
Zobacz! O!
O.
No właśnie. O, jest, wyszła, dobra.
Dawaj! Dawaj! Bydle! Andrzej, będziesz dotykał się.
Kolorowy karp.
Co? Ona się rzuca, jebaniutki.
Kolorowy, czerwony. Andrzej. O, jest?
A jaki ładny.
Jest, mam.
Ale wielki.
Czekaj, idę tam bliżej. Tylko muszę przejść.
Jak ładny jebaniutki.
No, ładnie wybarwiony.
Poczekaj, bo to nie jest proste. Żebym nie wpadła z tą kamerą.
Ale ładny. Lamparcik Andrzej.
Ale tych jest mało, bo było więcej, ale udusiło się.
No i...
No.
Pokaż go.
Ale o ty świntucho.
Ale jeszcze były większe, to jeszcze nie jest taki wielki.
O ty śpiu, spokój, spokój, spokój.
A ile tak z kilo będzie?
Nie
To dopiero.
dawaj, dawaj, o.
Mańkowi.
Muszę go tak trzymać.
Ale ładny.
No, ładny. O, piękny. Wszedł. Wąsata pęczakiem ryby nakarmiła, żeby nam nie brały i teraz nic nie chce brać. Ja tylko dwa co złapałem, dwa karpiki, chyba tam parę Japońcy. Andrzej tego amura złapał. No, a wąsata złapała tego koi. O, a Mańka tutaj, gdzie masz szklaneczkę? O, rybka lubi pływa.
To wodę piłam. Wodę piłam.
No ja też, tam zostawiłem szklaneczkę, Andrzej, o, pyk. Ja sobie tutaj zarzuciłem tak delikatnie. O, a wąsata pęczakiem nakarmiła ryby, to nic nie chce brać. No, pęczakiem, żeby ryby karmić? <laughs> Dobra, dobra, ja znam te twoje kukurydze.
Zostaw jeszcze może jutro.
Pokaż tą cebulę, kurwa gigant, ona z pół kilo ma.
No. Ale możemy zważyć.
Na lepszy kradną. Znaczy, na
Zobaczymy.
Tato taka
dzierżawie byłem. O, ładnie brzmi.
Ale zważymy, zobaczymy ile będzie. Ja myślę, z pół kilo może być.
Łajdactwo było, było. Dobra, idziemy.
Ryb nie było. Znaczy trochę było.
Bo wąsata pęczakiem mnie nakarmiła.
Ta, pęczak, żeby...
O, wąsata wyjeżdża, dziadka Tiko.
Nie no, do wody.
Dziadek wyjechał, to kurwa, o. Babka kurwa mu tam buziaczka sprzedała.
Tylko nie wkasuj Andrzejowi furmany.
O, dawaj. Kurwa, jakie małe kółeczka. Jedziemy zaraz na dancing. Dawaj, kita, przypal gumę. Dawaj, drifting.
Nie!
Rób, omijam driftem biedę.
Andrzej ma śmierć w oczach już.
Dziadek się...
Łomatko, to się wyklepie. To się wyklepie.
Ale patrz, wszystko, żeby tylko na trawkę nie wjechać.
Tak, tak.
Tak, nie?
Na 10 razy, ale trawki nie można.
Ta, nie! Andrzej, wystarczy Andrzej stanął. Już.
No.
I ten oscypek, nie? Przydział oscypków.
Przydział i przydział kiełbasy.
<laughs> O zobacz, zrobiła nam na złość. Patrz ta, biedaki, o. O. <laughs> Dziadkowi szybę zbij. Dawaj, kita. Wyrzuciła parawan przez okno. Mało dziadkowi okna nie zbiła.
Ale nie no, to jest od nowości mają rodzice.
Ale
98 rocznik.
O.
Pierdy, ja się tak nie da.
Kurde.
Jeszcze wyskoczy koleżanki.
Dobra, trzeba pasy zapinać. O, patrz ta, wąsata.
kurwa strefa.
Omijam driftem biedę. Patrz ta, kaseciaczek. O, kobieta za kierownicą. Dawaj, weź zatrąb.
Dobra.
Jeszcze gaz tam widzę jest.
Nie ma trąbki.
Jest, pikło przecież.
O,
Jak w zabawce.
Jakbyś pierdol.
ty, no czuję się, jakbyśmy jechali w jakimś gokarcie.
I dawaj.
A
O, patrz ta.
Przejażdżka po wsi.
Wąsik nas zabrał na off-road. Patrz ta, jak się dziadka autem driftuje. Omijam driftem biedę.
O! Dobrze jest, wąsata, ty. A tutaj mam chlebek na zapisy, na karteczki, taki wielki.
O, widzę.
O! Wii!
Jest farma, wiedziałam!
Fajna droga do tej farmy, nie?
No.
Po jakichś krzaczkach. Ty, ale chociaż dziadkowi się podwozie wyczyści. Ja myślałem, że my jedziemy zobaczyć farmę żubrów, a wąsata nas zabrała na farmę fotowoltaniki. Jakbyśmy fotowoltaniki nie widzieli. O!
Ale nie, bo ja się szukałam, że gdzieś tu jest.
Dawaj, kita w tej trawie. Ja tu mam takie wrażenie, jakbym dupą o ziemię tarł.
Dobrze jest, nie narzekam. Dawaj w kukurydzę.
Byle nie posianym.
No.
Byle nie posianym. O, tak wygląda fotowoltanika, jakby ktoś nie widział.
No.
Ja czuję normalnie pod nogami, jak zapierdziela TTT. <laughs>